Ja nie pójdę, bo nie mogę tu bramki.
Nie słyszę. Konie też nie słyszą. Proszę Państwa, niepowtarzalny widok. Ci, którzy przyszli do Poświętnego, mają okazję oglądać zaprzęg sześciokonny.
Idźcie do komisji, ja nie pójdę od bramki tego muru. I że ja pana wysłałem.
Ja, proszę Państwa, Państwu powiem, że nie ma takiej kategorii w pokazach mogą uczestniczyć, natomiast w zawodach biorą udział single, pary i czwórki. Ale widzimy, zawodnik wjeżdża w niektóre przeszkody i całkiem nieźle sobie radzi. To dla Państwa. I ani konie, ani powożący nie słyszą braw. Czy to się Państwu naprawdę nie podoba? Dla Was, dla tych, którzy przyszli do Poświętnego, mają szansę oglądać zaprzęg sześciokonny. Proszę Państwa, dawniej Polska była potęgą w zaprzęgach. W tej chwili, jak nam państwowe stada i stadniny uległy likwidacji, tak proszę Państwa, jest troszeczkę gorzej, ale i tak sport zaprzęgowy jest najbardziej melodajną, medalodajną dyscypliną, proszę Państwa, jeżeli chodzi o jeździectwo. Mamy najlepszego powożącego w singlach, Bartłomieja Kwiatka. Mamy kilku dobrych powożących, którzy startują na Mistrzostwach Świata w parach, w singlach i tam zdobywają medale.
Yy, z kim wy jesteście?
A tu specjalnie dla Państwa szóstka.
Ale tu na przejeździe zaprzęgów dzieci ktoś przyprowadza, no słuchajcie, no. Ale już, połączcie się z rodzicami. A wózeczek zapiszę panią na konkurs zaprzęgów i pani wiedzie, a teraz to proszę odjechać.
Jednak się Państwu nie podoba. Gdyby, proszę Państwa, w Aachen czy w jakiejkolwiek miejscowości w Niemczech wyjechał taki zaprzęg, to by liście z drzew spadały. I widzimy, proszę Państwa, rozstaw przeszkód jest tylko czterdzieści centymetrów szerzej niż oś. Wprowadzić tak długi zaprzęg, sześć koni w przeszkodę i nie strącić, to jest naprawdę sztuką. To trzeba już być perfekcjonistą. I za to należą się i brawa. I proszę Państwa, podziękujmy powożącemu, podziękujmy koniom dużymi brawami. A powożącego proszę o delikatną rundę honorową.
Nie ma pani.